W 2008 roku po raz pierwszy zorganizowano Międzynarodowy Dzień Psa Ratowniczego. Zorganizowała go organizacja właśnie zrzeszająca międzynarodowo zespoły ratownicze. Kultywując ten dzień, właśnie zorganizowaliśmy trzydniowe warsztaty, podczas których zespoły ratownicze z województwa małopolskiego oraz z Republiki Czeskiej mogą trenować na poligonie szkoleniowym psów ratowniczych w Wieprzu oraz na Świnnej Porębie w koło Wadowic. A trzeci dzień odbędzie się w M-AIR Poland w Choczni, gdzie zespoły będą obcować ze śmigłowcami. Pierwszy dzień warsztatów z okazji Międzynarodowego Dnia Psa Ratowniczego odbywa się na poligonie treningowym psów ratowniczych w Wieprzu. Założeniem tego dnia jest lokalizacja osób zasypanych, do których jedyne możliwe dojście jest 40-metrowym tunelem, który ma syfony płaskie, pionowe i przewodnik z psem musi bardzo technicznie przeszukać ten tunel, który imituje właśnie zawalony budynek. Zespół ratowniczy Wiesław Jastrzębski razem z certyfikowanym psem gruzowiskowym i terenowym ABI będą mieli za zadanie przeszukać właśnie tor 40-metrowy, w którym mamy pozorantkę, mamy zaginione dziecko, które jest pod gruzami zawalonego budynku. I ABI, kiedy zlokalizuje molekuły zapachowe tej żywej naszej zaginionej istoty, zacznie szczekać i tym szczekaniem wskaże zespołom ratowniczym, gdzie ewentualnie mają kopać. Natomiast swoim psim językiem będzie zapraszać naszą zaginioną osobę do zabawy i tym samym będziemy mieli tutaj właśnie odnalezienie osoby zaginionej przy użyciu psa ratowniczego.
Ratunku, ratunku!
Super, piękne to było dobre.
Druga część pierwszego dnia odbędzie się na drugim poligonie gruzowiskowym, na którym również przewodnicy z psami będą musieli zlokalizować i odnaleźć osoby zaginione, zasypane w gruzowisku. W trzydniowym treningu uczestniczą również ratownicy medyczni z Maltańskiej Służby Medycznej z oddziału Andrychowskiego oraz Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe na Świnnej Porębie, jak również funkcjonariusze Komisariatu Wodnego oraz ratownicy z OSP Zator z łodzią ratowniczą.
Jak przewodnik powie odezwij się, to się odezwiesz i powiesz po cichu pomocy, ratunku, a jak powie tylko halo, halo, jest tam ktoś, to się nie odzywasz. Bo wszyscy będą pomagać. Przy trzecim. Zgłaszam! Służba ratownicza! Halo, halo, jest tam ktoś? Jest tam ktoś?
Wychodzi dwa zespoły.
Halo, halo!
Radio zostawiam tu na miejscu, żeby wzywać kolejne zespoły.
Nie odzywasz się, nie odzywasz się?
Okej, zrozumiałem.
Halo, halo, jest tam ktoś! Wybuchła tutaj butla z gazem w sklepie spożywczym.
Butla z gazem.
Bo wszyscy będą pomagać. Przy trzecim. Że było 4 albo 5 osób.
Hangar zgłoś się dla gruzów.
Hangar zgłasza się.
Do pomocy w ewakuacji pacjentki.
Głowa, trzymaj, dobra? Okulary, żeby ich nie zniszczyć. Proszę, podejdźcie tutaj na miejsce. Potrzebuję dwóch przewodników do pomocy ewakuacji pacjenta.
SKKP 998, tu KDR odbiór.
Zgłoszenie się wodowice KDR.
Mamy osobę poszkodowaną pod wodą na Jeziorze Mucharskim. Proszę o psy ratownicze, odbiór.
Zrozumiałem, wysłałem psy ratownicze na łódź ratunkową.
Płetwonurek miał ze sobą nagrodę dla psa, miał zabawkę, był na kablolinie. My żeśmy wchodzili na łódź policyjną na dziób z psem i pies płynąc na dziobie, patrzymy, jak nam nawiewa. Jak pies jest na dziobie, to zaczyna szczekać. Jak już jest w fazie, że te molekuły zapachowe ma w nohalu, to zaczyna szczekać, po czym wyskakuje z łodzi. Jeśli mamy tutaj miejsce, gdzie wydobywają się te molekuły zapachowe, to albo pies opływa to wokoło, albo jeśli na przykład jest wiatr, to potrafi trawersować.
Witam serdecznie, nazywam się Martyna Knyps, reprezentuję Maltańską Służbę Medyczną Oddział Andrychów i dzisiaj tutaj współpracujemy z ratownikami, z przewodnikami i psami w związku z Międzynarodowym Dniem Psa Ratowniczego.
Na tym śmigłowcu mam jakieś 1200 godzin wylatane, a na Mi 8 jakieś 1300. Podnosisz ręce, nie widzisz, że leci śmigłowiec, podnosisz ręce i leci do ciebie. Pokazujesz, że jest zapis.